Cześć!
Cześć! W dzisiejszym odcinku razem z Lenką jesteśmy w hotelu, w którym będą się działy mocne rzeczy, bo zrobimy challenge, prawda czy wyzwanie?
Hejka!
No i naprawdę będzie to mega ekstremalne.
Będzie ostro.
No.
Wyzwania będą trudne.
Głośniej!
If the world was ending, I wanna be next.
Ja się boję po ich ostatnich pomysłach na wyzwanie, to ja nie wiem, co one teraz wymyślą, są teraz gorsze.
Jezu, zapukałam kurde do ostatniego tego i się otworzył.
Zauważyli cię?
No ktoś tam otworzył drzwi. No
Dobra, ogólnie mega boję się zrobić takie coś, ja nie wiem, czy ja dam radę.
I pytania, które sobie będziemy zadawać, też będą dość prywatne, także zostańcie z nami do końca.
No i jeszcze wpadajcie na kanał Lenki, bo u niej też będzie filmik z nami, więc...
Właśnie, więc zapraszamy teraz do oglądania.
No, idziemy, dobra.
Tak.
Więc jesteśmy już w pokoju i postanowiłyśmy, że będziemy nasze imiona wpisywać na ruletkę, a następnie będziemy losować, kto jest tym nieszczęśnikiem, który będzie musiał wykonać jakieś wyzwanie albo odpowiedzieć na jakieś pytanie. Dobra, zaczynamy. Kto będzie tym nieszczęśnikiem, który zacznie całą rozgrywkę? Już się boję.
Dobra. Amelka!
Amelka!
Nie.
Prawda czy wyzwanie?
Naprawdę, no bo to początek jest.
Dobra, chodź na naradę.
Okej, dobra.
Dlaczego ja?
Że mamy tutaj sekretną naradę i którą musimy trochę ciszej, żeby ona nie słyszała.
Tak.
A to w takim razie, co twoim zdaniem by było najlepsze? Moim zdaniem powinniśmy zacząć jakimś takim mocnym. To może coś o jakimś chłopaku.
Czekaj. No, może jaki typ chłopaka ci się podoba? Może coś w tym stylu?
No, jaki typ chłopaka ci się podoba?
Dobra.
Dobra, to będzie nasze pytanie. Uwaga, lecimy. Opisz typ chłopaka, który ci się podoba. Jakby wiesz, brunet, blondyn, coś takiego.
O Jezu, nie!
No szybko, szybko, nie ma czasu na twoje zastanawianie.
No, nie wiem, ogólnie nie blondyn. Znaczy to w sumie zależy.
No. Przynudzasz.
No co mam się dodać? No nie wiem, ogólnie to bardziej taki ciemniejszy, w sensie chodzi mi o <laughs> brązowe włosy na przykład i brązowe oczy może być, no.
No dobrze, no. Okej, ale wysoki?
Albo czarne włosy. Wyższy ode mnie, nie musi być jakiś mega wysoki.
No, jak żebyś musiała tak stać na palcach, a tak? O, kochanie!
Nie! Co to było? Nie!
No to co? To wysoki brunet z ciemnymi oczami.
Wyższy może być trochę, no może być, no.
Okej.
Dobra, okej.
A jak ma na imię?
Nie ma, nie ma.
Chciałam ją wziąć podstępem, żeby zdradziła imię swojego crusha. No ale dobra.
Ja nie mogę.
Co?
Teraz możesz ty zalosować w takim razie.
Dobra.
No, dobra,
Okej, Hania.
Dobra, no już niech będzie.
pytanie czy wyzwanie?
Dobra, wyzwanie.
No dobra, idziemy.
Wyzwanie.
Dobra, dobra.
Ona, bo tu jest balkon ogólnie i ona może wyjść na ten balkon i zaśpiewać coś.
Ej, no.
Na przykład, nie wiem, karaoke, no.
Takie karaoke.
No to Hania, mamy.
Mam dla ciebie wyzwanie.
I masz zrobić karaoke przez okno, w sensie
No
I mamy tą
wyjść na
nie!
piosenkę.
balkon My wyjdziemy na dwór i cię nagramy i masz śpiewać Bruno Marsa i Lady Gaga If the world was end.
No dobra, die with a smile, no dobra, niech będzie.
Tak, dokładnie.
No dobra, dobra.
No was coś boli bardzo.
Normalnie.
Ej dziewczyny, odwróćcie się i coś zatańczcie. Odwróćcie się i coś zatańczcie.
A to my mamy challenge, czy oni?
No właśnie, ej!
<laughs> Dobra. Śpiewaj!
Dobra, no dobra. I just woke up from a dream.
Głośniej!
If the world was ending, I wanna be next to you. Ooh. If the party was over and our time on earth was through. Haha, ale beka z nich. One musiały stać, a ja musiałam śpiewać, ale to chyba nie był aż taki hardcore challenge. Tylko trochę fałszuję, no ale trudno, już wytrzymamy, tak. Amelka.
Ja mogę mieć wyzwanie, bo ja się w sumie tak ich nie boję.
Dobra, no to okej.
Dobra, bo już się nudno robiło.
Dać.
Dobra, ogólnie już...
Filmik, zdjęcie, coś w tym stylu?
Ale to nie będzie na
Ej, no dobra, zdjęcie, ale...
Dobra, no to będzie zdjęcie.
No to co?
No to tylko z kim, tak?
Ja zrobię zdjęcie i przyjdę z tym dowodem.
No tak może losowo, że tam z jakąś pierwszą, lepszą osobą.
No bo ogólnie to mam taki plan, żebyś jakby wyszła z pokoju i zrobiła sobie selfie z jakąś pierwszą randomową osobą, którą spotkasz.
Nie, nie.
Takie, przepraszam, czy mogę selfie? Mogę selfie? I zrób.
No!
Jezu, ale tam teraz ci piłkarze chodzą.
No to z kimś sobie zrób.
Ale wiesz, no to akurat!
Dobra.
Akurat. No dobra, Jezu.
Okej.
Windy. Ja sobie zjadę na pierwsze piętro i tam zobaczę. O! Czy mogę z panami sobie zrobić zdjęcie?
Ale my nie gramy.
Ale mogę?
Bo.
Mogę?
Czy ja mogę sobie z panią zrobić zdjęcie?
<laughs> Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia. Ej, zrobiłam. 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 Hania, dobra.
Tak idealnie
Dobra, Hania!
Hania.
się akurat Ja wezmę raczej pytanie. Tak na początek.
Pytanie, okej, dobra, idziemy wymyślać.
Ja one tak strasznie długo to wybierają, dosłownie nie da się z nimi.
To było jej ostatnie, tak,
Jak ja muszę wybierać jakieś z kimś, to wtedy my szybko idziemy, ogarniamy to i wracamy, a jak mi wybierają, to one dosłownie mają tam historię swojego życia sobie opowiadają.
bo boję się, że to będzie takie, wiesz, że ona coś powie tak, że no, ostatnio wyszukiwałam to nie wiem, jakiś zeszyt albo coś. No dobra, ryzyk fizyk. No, spróbujemy.
Tak długo to trwa.
O, no.
Nie przestań, bo potem się będziemy spać, jak nam łóżko rozwalisz.
Jak jakiś kloc. No dobra, no to
No, pochwalcie się.
Tak, mamy dla ciebie pytanie.
zapomniałam.
<laughs>
<laughs> A, tak.
Co było twoim ostatnim wyszukiwaniem? Co ty wyszukiwałaś?
Tak.
A co muszę sprawdzić?
I bez oszukiwań, nie! A, dobra, no sprawdź, sprawdź.
Ale ja się boję, bo ja to może...
I to przy nas, no.
Nie, nie nie!
Przy nas, Hania! Tak, przy nas!
Nie, bo to może być coś strasznie Głupiego.
Ale mam to gdzieś, Hania, bo ja nie chcę, żebyś oszukiwała.
A ja nie pamiętam. No dobra.
No dobra, dawaj.
Nie!
No dawaj!
Ale to może coś głupiego.
Dawaj, dawaj, coś dobrego.
Prawda, Hania, prawda czy wyzwanie? To jest prawda. Hania wyszukiwała oficjalne konto Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Ale to nie tak, bo to my mamy teraz najazd w hotelu tych piłkarzyków, bo oni tutaj przyjechali. I ja zobaczyłam, że oni mają napis PZPN, no to ja tak patrzę, kurde, ale skąd to są ci piłkarzyki, kim oni są? Może tam to są jacyś gracze profesjonalni, czy coś, no to sobie wpisałam i weszłam w wiadomości, że może oni gdzieś tu grają, więc chciałam się po prostu dowiedzieć, to dlatego.
Tak, tak.
Okej, okej.
No tak!
Aha. Dobra, losujemy dalej.
Dobra, losujemy, losujemy.
Prawda czy wyzwanie, Amelka? Szybka decyzja, bo nie mamy czasu.
Uwaga. Dawaj.
Nie wiem, czy wytrzymam. Dobra, pytanie. Albo nie, wyzwanie, żeby potem mieć spokojnie z pytaniami.
Pytanie.
Nie rozumiem twojej logiki, ale może być.
Dobra.
Okej, ja ogólnie już chyba wiem, co jej damy, bo to jest takie typowe wyzwanie, jak się jest w jakimś hotelu.
Dobra, to dawaj. No.
I moim zdaniem najlepsze by było, gdyby gdzieś zapukała, a później uciekła. Tak, to teraz zapuka i później ucieknie.
Dobra.
Dobra, Amelka, mamy dla ciebie wyzwanie.
No.
Tak, a więc musisz zapukać do kogoś w pokoju i potem szybko ucieknąć.
A to taki klasyczek, no.
No dobra, ale musisz wziąć ze sobą kamerę, żebyśmy widzieli jakby później to, jak twoją reakcję tak z bliska.
No dobra, no.
I musisz nagrywać, jak będziesz uciekać.
No to muszę z jakiegoś...
I ogólnie najlepiej, żeby gdzieś tam dalej był pokój, a nie tak przy nas,
No, daleko.
No.
bo później ta osoba będzie do nas pukać, więc musisz tak gdzieś daleko.
Nie. Dobra, dziewczyny kazały mi wybrać pokój na końcu korytarza i to jest na pierwszym piętrze, a my jesteśmy na drugim, bo jakby no, jakby tam jest taka droga za mną, taka mega długa, się boję, że będę uciekała strasznie długo. Dobra, to jest pokój ten. Dobra, nie pokażę, dobra, pokażę.
I dobra, bo ogólnie czekamy, aż Amelka do nas wróci i przybiegnie, bo jeszcze robi ten challenge. Chyba już biegnie.
Ktoś tam otworzył! Ktoś tam otworzył! Ktoś tam otworzył. Jezu.
Jak?
A, ja się przestraszyłam.
O Boże.
Jezu, zapukałam, kurde, do ostatniego tego. I się otworzył.
Zauważyli cię?
No ktoś tam otworzył drzwi. No na pewno jak ja byłam w połowie korytarza wtedy.
O Boże!
Dobra.
Masakra.
Uff, dobra, ale wyzwanie zaliczone.
Zaliczone, zaliczone.
No, zaliczone.
Brawo, że miałaś odwagę. <laughs>
Teraz ja spinuję.
Dobra, wreszcie Lenka się wylosowała, więc jej to jej nie poszczęściło, więc masz wybrać, prawda czy wyzwanie.
Niestety już. Dobra, to prawda.
No dobra.
Ciekawe, co tam mi wymyślicie.
Ja pomyślałam, żeby być bardziej takie jakby o ich crushów czy coś takiego, bo tego nie wiemy, co nie, a nasi widzowie na przykład wiedzą to naszych, bo w ostatnich filmach było, no.
No właśnie, bo się pytałyśmy. O, to jest dobra, ej, to jest mega A, no tak, no bo my mówiłyśmy na przykład o tym, kto jest naszym celebrity crush w jakichś poprzednich filmikach naszych, a nie wiem, czy Lenka kiedyś mówiła, kto.
Tak, o, czekaj, bo no właśnie, więc możemy się zapytać. Dobra, no to mamy
Dobra,
Dobra,
nasze
dawajcie.
dawajcie. Bo w sumie to jest mega ciekawe i jestem w
pytanie.
No?
Tak.
sumie ciekawa, jak na to odpowiesz. Kto jest twoim celebrity crush? I to może być albo jakiś gwiazdor z zagranicy, albo ktoś z Polski.
Na przykład piłkarzyk jakiś.
Dobrze, także poczekajcie, muszę pomyśleć.
No.
Chyba młody Leonardo DiCaprio. <laughs> Tak.
No dobra, a...
Dobre, dobre.
No w sumie dobre, no może być, no dobra.
No. I się bałam, że powiesz coś takiego, wiesz. W sensie fajnie by było.
Nie no, może być, może być.
Może być.
Oby teraz się ja znowu nie wylosowała. O no nie no. Nie! No nie, teraz będzie chyba jakaś zemsta tego koła.
No dosłownie to nie było cię tyle razy, teraz będziesz cały czas pod rząd.
No. No właśnie, dobra.
Dobra.
Dobra, no to lecimy.
No to okej, no to teraz...
Prawda czy wyzwanie?
Poczekajcie.
Wyzwanie, no.
No weź.
No niech będzie to wyzwanie,
Dobra,
No dobra.
dobra.
niech
Ej, ja się boję po ich ostatnich pomysłach na wyzwanie, to ja nie wiem, co one teraz wymyślą, są teraz gorsze.
Mega głupie, że taki głupi żart, taki strasznie suchy. To jest dobry pomysł.
No dobra, dobra, jak jest.
Dobra.
Dobra, no mamy nadzieję.
Mówcie, bo ja już nie mogę wytrzymać.
Bo Amelka ogólnie chciała się zemścić na tobie,
O
No.
że ty jej kazałaś pukać i uciekać, więc postanowiłyśmy, żebyś
nie! Boże, to najgorsze.
Tak.
zapukała do kogoś do pokoju, ale żebyś poczekała, aż ta osoba wyjdzie i wtedy powiedziała
Ale jakiegoś suchara. No.
Nie!
jakiegoś suchara takiego bardzo cringe'owego.
O nie, to jest jeszcze gorsze niż
Tak.
Ale jeszcze nie wiemy jakie to ma...
zapukanie! Boże!
Dobra, to zaraz ci wymyślimy tego suchara w drodze do pokoju jakiegoś.
No nie! A może nikogo nie będzie w pokoju?
No to wtedy do innego musisz już komuś to powiedzieć.
<laughs> No nie!
Jakiś taki głupi suchar.
Masakra!
Dobra, to chodź.
Nie, ja się boję tego, dobra.
Dobra, ogólnie mega boję się zrobić takie coś, ja nie wiem, czy ja dam radę. Ja się boję w ogóle, czy ta osoba mi jakoś miło odpowie, czy to tak nie zwiąże. O nie, dobra, dobra. Boję się, ale okej. Ja już chcę mieć to za sobą. Dobra. Tylko czekajcie, muszę sobie przypomnieć żart. Dobra.
Dzień dobry, chciałabym opowiedzieć panu żart.
Tak?
Jak się nazywa bumerang, który nie wraca?
No nie wiem.
Ki!
Aha.
Dobrze, do widzenia.
Dzieciaki.
Miłego dnia. Ej, czekaj, on tu idzie.
Boże. Ej, to było okropne.
Dziecięki.
Nie.
Nie co ty powiedzieć? Aha, ki.
Już trzeci raz pod rząd, to ja nie mogę być. O, właśnie, nie mogę być.
Ja poproszę pytanie.
Pytanie?
Pytanie, no dobra, już niech będzie.
No dobra, idziemy.
Amelce, nie wiem w sumie, może coś...
Ja też nie wiem.
Co jest twoim zdaniem takim najgłupszym tekstem na podryw? Jakiś taki,
Dawaj.
O ja.
albo
No, jakiś taki...
No, ja wiem, bo ja słyszałam
wymyśl coś takiego strasznie cringe'owego.
Dobra.
taki, no to taki, to jest taki klasyk, ale to jest tak beznadziejny, że bolało, jak spadałaś z nieba.
Nie, to słabe, wymyśl coś lepszego.
Ale no to jest najbardziej...
Ale no dobra, ale to wszyscy wiedzą, jakby to jest tyle razy już przemielone.
Dobra, to jeszcze jeden, jeszcze jeden.
O Jezu, ale ja słyszałam jakiś, ale ja nie pamiętam tego. Czekaj, jesteś
Może to kojarzysz.
To wymyśl, wymyśl.
taka hot, że jak zjem chleb, to wysram tosty.
Co to?
Tak, ja słyszałam, ja wam nie powiem od kogo.
Jezu, dobra. To było mocne. Ja bym nie odważyła się komuś tak powiedzieć, jakby stop.
Tak.
Boże, ej, nie no, masakra.
Ale ja nawet nie pamiętam, od kogo to usłyszałam, a pamiętam, że niedawno to usłyszałam. No, dobra,
Okej, Hania.
Dobra, no już niech będzie.
pytanie czy wyzwanie?
Dobra, wyzwanie.
No dobra, idźmy.
Wyzwanie.
Dobra, dobra,
Bo już za dużo tych pytań.
Nie wiem, no jesteśmy w hotelu, dużo osób się kręci.
Ja bym zrobiła, no właśnie, ręcznik tak na siebie, tak zarzuciła i taka...
O tak, o dobra.
Dobra, no to nasze wyzwanie jest takie, że masz tak przebrać taki głupi strój, na przykład mamy, w sensie musisz turban na głowę i zarzucić sobie ręcznik, tak?
Okej.
I tak łazić po hotelu, bo teraz dużo osób się kręci.
No nie, ale tam są te
No.
Tak!
piłkarzyki.
Nie, czekaj,
No dobra, dasz radę.
Jezu.
przejdziesz po tym piętrze, po całym piętrze i się wrócisz do pokoju.
No nie po całym, nie mogę do
Tak!
Ale może akurat nie
holu dojść w końcu.
No to do holu
wyjdzie nic.
Ale nie do tego tam, gdzie są te fotele.
zrobisz obrót i wrócisz. Tak, przejdziesz dookoła foteli przejdziesz i przyjdziesz, jakiś taki głupek trochę.
No to tam przejdę, no i się później wrócę. No dobrze, i się wrócę. Ale jak oni tam będą, ale jak oni tam będą stali?
No i co z tego, będziesz chciała przejść tak dookoła tych foteli.
Zobaczymy!
No chyba was coś powaliło.
Możesz po całym korytarzu.
No nie.
Załóż to jakoś, żeby się trzymało po prostu.
Myślałem taką spiralę.
O Jezu, wzięła chyba największy ręcznik do tego. No i do tego załóż ten ręcznik na siebie. Tak narzuć.
No Jezu.
Tak jak...
No ale... Was coś chyba boli.
No dawaj. Tylko nagrywaj ją dobrze.
Właśnie próbuję tak dobrze nagrywać, ale nie wiem, czy mi się...
Idź, idź, Hania, idź.
Ludzie normalnie.
Hania, idź.
Dawaj, Hania.
Idziemy do windy i wjedziemy na górę.
A mogę zejść i windą wjechać?
Tak.
Mamo.
Idź.
No i nie krzywdę.
Idź.
O Boże, to jest tak dużo.
No idź, Hania. Hania, idź.
Nie.
Hania, idź. Idź. Hania, idź.
Hania, dasz radę. Ej, Hania uciekła.
Dzień dobry. Dzień dobry.
A my tak z kamerami. Jej.
Szybciej winda, kurde.
Jak ktoś będzie w tej windzie, to ja to zdejmuję.
O nie! Najgorzej. Dobra, ale to teren czysty.
Zamykamy. Jezu, was coś chyba boli, to są wszyscy się na mnie patrzyli.
Udało ci się.
Nie mogę z miny pani od recepcji, ona miała takie...
A tak się śmieję też. O, nie mogę.
Nie, ja już się z wami nie bawię w takie gry.
Jeszcze teraz musimy zobaczyć, czy się dobrze nagrywa.
Aha, dobra, jeszcze teraz wrócę do pokoju.
A ja się źle nagrałam, to jeszcze raz lecimy.
Ja nie wiem, czy ja dobrze nagrałam.
A jak kogoś spotkamy teraz przy powrocie?
No to mega trochę.
O, to będzie słabo.
No to może ja zdejmę już.
Dlatego nagrywam czasami.
No tylko ja szybko.
Nie Hania!
Mamy spotkać na
Dobra. Hania.
Hania będzie.
Znowu ja, to w takim razie też wyzwanie, bo już było pytanie.
Okej, dobra, wybieramy coś.
Dobra. Chodź. Się wyskoczy na kogoś.
One mają głupie pomysły.
No, taki no, fajnie pomysło.
Tak.
Dobra, okej, to może być fajne, to może być fajne.
Dobra. Mhm. No to zjedziesz na jakieś piętro, my ci wybierzemy jakie i wtedy wyskoczysz, tak wiesz, tak jak jakaś wariata, tak i jak tam ktoś będzie, to jakby nie będziesz miała farta, jak będziesz miała farta, to nikogo nie będzie, co nie?
Jesteśmy. No, i będziesz miała farta. No, to wtedy nikogo nie będzie dotknięte.
My się zobaczymy, no bo nie wiem w sumie, albo ktoś będzie...
Okej.
Nie, no dobra, ale jak komuś skoczy na twarz, to osoba się przestraszy.
O nie. Ej, ja słyszę, że jak ktoś tam będzie stał, to będzie masakra.
No ja mam nadzieję, że nie, ale już niech wam będzie.
Ja nie mogę.
Jezu, taki przypał, no po prostu wskoczę na jakąś randomową osobę, dosłownie. Dobra, serce mi tak wali. Nie mogę z tego. Dobra, sobie jakieś jedno piętro chyba. Przepraszam. Ogólnie i ten odcinek był mega mocny.
No.
Trochę się upokarzyłyśmy, ale przynajmniej mega fajnie się przy tym bawiłyśmy, także no dużo się działo i koniecznie dajcie znać nam w komentarzach, które wyzwanie albo pytanie waszym zdaniem było najgorsze i kto miał właśnie najbardziej przechlapane.
O mega. To było super. Dobra.
No i wbijajcie koniecznie na odcinek do Lenki, bo tam też właśnie pojawimy się my. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
O właśnie, więc też musicie zobaczyć.
No, cześć!
Pa, pa!
Pa!